Cześć, witajcie, tu Frodo, witajcie w Dead by Daylight. Em, zagramy sobie dwa albo trzy mecze, zobaczymy. Mówię zagramy, bo dzisiaj zaprosiłem sobie gości, jest ze mną Sylwek i jest Ozzy.
Cześć, hej.
Siemanko.
Tak, i zagramy sobie, zobaczymy ile i jak. Widzicie, czwarty etap, dwudziesty level i szósty. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Tak, zaznaczam, że ja tutaj lama jestem, drugi raz w ogóle gram, więc y, na pewno będzie
W sumie...
Będzie śmiesznie, będzie ciekawie.
śmiesznie, ciekawie i... <laughs>
W sumie ja tak, Sylwek, e, powiem, e, jak będzie się ładował mecz, e, zwróć uwagę na podpowiedzi, które ci się ładują, bo ty w tym momencie
Sylwek, daj ready.
Mhm.
masz taką lekką e, przewagę, bo nie wiem, ile razy grałeś, ale jako osoba nowa, e, gra będzie ci na samym początku podpowiadać,
E,
Tak.
jakiego będziemy mieli killera.
Tak, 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 jest coś takiego.
aha, dobra.
No, no, na początku. Mhm.
Jeżeli grasz e, przeciwko kill- jakiemuś killerowi e, pierwszy raz, to wtedy e, gierka ci podpowie, co to jest za morderca.
Po, powiem mi, mhm, co mam robić. Dobra, to będę, będę wam czytać.
Dobrze. I, i klo-, klodetki, słuchajcie, trzy.
Mhm.
Takie, takie bliźniaczki.
Tak.
Mhm.
To co, y, widzimy się w meczu.
No, dziewczyny, idziemy.
Go girls, go!
<laughs> Dobra, walka z zarazą.
No.
Aha, mamy...
Zaraza potrafi rozpocząć gwałtowny pęd w określonym kierunku. Nie może atakować bezpośrednio w trakcie pędu, lecz dopiero po uderzeniu w ścianę lub przeszkodę.
No to, to będzie plaga, tak?
Nie, nie, nie.
Powieszony ocalały może zostać uratowany.
To jest nowy killer.
A ten, dobra. Dobra, ja sobie włączam nagrywanie.
Ja, ja powiem tak, to jest pan ping-pong, który się będzie odbijał od ścian.
O Jezu, ten. O. Dobra, niech będzie ten karzeł. Gollum.
Golluma to mamy z, z tymi, z bliźniakami.
No. Też killer.
To co, od razu kucanie, tak? E, Kucać to jak kontrolem?
Shiftem, shiftem chyba, tak?
Shiftem.
Shiftem się kuca?
Kontrolem chyba.
Czy kontrolem?
Dobra.
Jezu, wiecie co, bo tak mam palce ustawione.
Shiftem, shiftem sprintujesz, kontrolem sobie kucasz.
Aha, shift sprint, dobra.
Tylko pamiętaj, że jak robisz ten sprint, to zostawiasz ślady, nie?
Mhm.
Więc y, na jakiś czas tam zostawiasz, więc warto sobie tak pomalutku.
I dla nas najważniejsze są te, te e, mm, generatory.
Generatory, tak.
Tak.
Miejsce spoczynku Azarowa. Złomowisko Alfreden.
Ale jak to jest Blight, to ja bym proponował uważać na totemy, bo może nas widzieć w ich pobliżu.
Ktoś tutaj chodzi. Ej, koleżanko, chodź tu do mnie. <laughs> To widzę, jak tam Sylwek kuca. O, idzie, idzie.
Tak?
Tak, <laughs> widzę cię.
O, o, też cię zauważyłem. Cześć, cześć.
Tak, tylko on tu idzie, on tu idzie.
<laughs>
On tu idzie, uważaj.
No, słyszę serce. O fuck.
Nie, ja tu mu czyszczę już pierwszy totemik.
O, dobra, sobie poszedł.
Dobra, już widział, że jestem tu. Dobra.
I nie ma totemiku, halo, nie ma.
O, cholera. Dobra, ja idę na pierwszy ogień. Niestety.
Dobra, ja do chałupki idę.
Nie! Ja jestem w chałupce.
Aha, o dobra.
Uciekaj, uciekaj. No i poszedł za tobą. No nie, ale go przyprowadziłem tobie. Po prostu.
O, do mnie chyba idzie, bo jakiś czerwień widzę. Ała, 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 ała.
<laughs> Sylwek leży. Dobra, no nie, dobra, wezmę go za siebie, dobra.
<laughs>
Biorę go z ciebie.
Nie no, biorę, nie będę taka hamowa.
Pan uderzył w ścianę.
O, pobiegł. Ominął mnie, ale super.
Pobieg.
Tak.
Chodź, chodź, chodź. Chodź, kolego, chodź. Nie.
Możesz się na przykład leczyć? Czy jak u ciebie to teraz jest?
E, ulecz się M jeden. Dobra, mogę się leczyć.
O, i teraz no.
Ej, do czego to doszło, że ja muszę killera gonić?
Aha.
Jak teraz się zraniłeś na przykład, no to on to usłyszał, nie?
Dobra.
Także musisz wiedzieć o tym.
Mhm, dobra, bo zapomniałem o spacji.
No, no. Tutaj też.
O kurczę.
I znowu cię usłyszał. Bo ja cię widzę.
Mhm.
Mam tego perka, że akurat widzę. Dobra, wziął randoma. Gdzie jest random? Tam masz. Dobra, przyjdę do ciebie. To będzie szybciej.
Dobra, już, już ogarniam tą spację. Kwestia tylko...
A, bo ja cię leczę szybciej, wiesz o tym.
A, pan ma ruinę.
Więc możesz puścić.
O, fajnie.
Puść.
Ale dobra, dobra, dobra. Okej.
Aha, no chodź za mną.
Dzięki.
Tutaj jest generator.
Ale...
Y, robimy go szybko.
A to mogę biec, tak?
No możesz, tam wiesz, bez przesady, nie? Y,
Aha, dobra.
ja już połowę zrobiłem. Ozzy, jak tam?
E, goni mnie.
Goni cię? A, goni cię.
Goni, goni.
A to fajnie się tam widzę z nim bawisz, bo ja widzę cię. Aha, już.
No, się pobawiłem.
O, słyszę krzyk.
To by było na tyle.
Ktoś tam leży.
No właśnie, Ozzy.
Mhm.
No się wyłożyłem.
<laughs> Dobra, my kończymy gena. A, już nie.
Sorry. Nie zdążyłem. O, widzę gościa, on chyba idzie.
On idzie do was.
Tak, dobra, dobra. O, dwa geny, bardzo ładnie. Dobrze, to wiesz co? Ehm, jak tam, dobra, idę zobaczyć jak tam. A, go, goni tamtego.
Goni tak... Go, tak.
Dobra, to ja idę po Ozzy'ego. Yy, a Sylwek tam szuka jakiegoś gena.
Dobra, ja sobie szukam. No, o, widzę, widzę, widzę.
No to
Ale stres. Ale fajne, fajne. Podoba mi się.
on tutaj kampi, łazi tu koło ciebie.
On za bardzo lubi walić laską.
Ile to brzmi?
Jakkolwiek to brzmi.
<laughs>
No lezie tu, patrz, lezie tu, patrz.
Czekaj, czekaj, bo on tu idzie.
No on wie, że ja tu jestem. Dobra.
Oj, jak cię złapał za kieco.
Ja!
Jak mam coś pomóc, to mówcie, bo ja przy generatorze siedzę.
Dobrze, dobrze.
Wiesz co, ty tam y, generatora jakiegoś y, dotykaj.
No robi, robi.
Robię, robię.
Robi. Dobra, ściągnęli cię. Teraz ja wiszę. Wrócił się do was.
Idzie za mną.
To może ten mnie ściągnie. No dawaj, dawaj. Dobra.
Aj! Za szybko.
To nie uleczysz mnie. Świetnie po prostu.
Dostał dyktą.
Jeszcze coś mu tam pokazujesz latarką?
No dostał y, dyktą, dostał latarką i gdzieś y, się poodbijał.
To wylecz mnie. Nie, już mogłaś wcześniej to zrobić. O nie, on tu idzie.
Gdzieś on sobie poszedł.
Mam nadzieję, że nie do mnie, bo ja już kończę.
Tak, poszedł. Poszedł chyba, chyba do ciebie poszedł. No ale...
O Jezu, idzie, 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 idzie. Spadaj, spadaj stąd.
Ach, a nie skończyłeś?
No nie skończyłem niestety, ale byłem bardzo blisko.
No to ja idę tam. Może uda mi się skończyć. Jest w ogóle ruina, nie? Bo generatory...
Jest, jest.
Który robiłeś?
Trze- trzeba mu ją ściągnąć, ale...
A tamten, dobra. Nie widzę jej, wiesz?
Kurczę, znalazł mnie. Ała.
E, bo jak wskakujesz do szafki, to głośno to jest, wiesz? On to słyszy, nie?
Aha.
No to nie jest tak. Chyba.
Musisz sobie wchodzić do szafeczki, ale po cichutku.
Dobra.
Po cichutku, no.
E, no chyba do ciebie idzie.
Albo na przykład masz takiego perka, gdzie możesz właśnie wskoczyć, tak jak to zrobiłeś.
Wykorzystaj szansę na ucieczkę.
Nie, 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 nie rób tego.
Nie.
To jest tylko cztery procent chyba, tak? To jest za mało.
To jest dobre, jeżeli już nie masz innego wyjścia do użycia tego.
Dobra.
Yy, a kto tutaj jest? Ty jesteś Ozzy tutaj? Obok Sylwka?
Nie, ja jestem tu, gdzie
Ktoś mi pomaga.
Dobrze, no to, no to uciekajcie
wisiałem, ja robię gena.
Mam uciec, tak?
stamtąd. Tak, tak, uciekajcie stamtąd.
Dobra, jakiś spokój, to może się uleczę.
Ja ci zaraz pomogę, przyjdę. Tylko weź sobie takie miejsce fajne znajdź, wiesz? Takie gdzieś, żeby ciebie nie było widać, bo jesteś na widoku.
Aha, w kąciku.
No gdzieś, bo jesteś na widoku.
Dobra, dobra.
Dobra, to ja, wiesz co, ja pójdę do ciebie, ja cię uleczę.
E, powiedzcie mi, samoopatrywanie czy apteczka? M jeden czy M dwa? Lepiej.
No możesz, dobra, to ja jestem tu koło ciebie, czekaj. Stój. Będzie szybciej.
O, super, dzięki.
No bo druga osoba, która cię leczy, to szybciej jest, wiesz?
No właśnie widzę, że bardzo szybko.
A jak mam jeszcze apteczkę, to już w ogóle.
O, cyk i chodź.
No to dzięki, brachu.
No.
Idziemy. A czy siostro?
Tu jest jeszcze gen.
Dzięki, siostro.
Cholera.
<laughs>
Ozzy, gdzie ty jesteś? Tak daleko. Idziesz za mną?
No.
Idziesz.
Tu jeszcze prawie skończony gen jest.
O, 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 o.
Powiesi mnie z widokiem na generator, który się ładnie psuje.
Teraz pytanie, czy ten random przyjdzie do ciebie, czy ja mam iść? No my tutaj robimy, ale zobacz, gdzie my jesteśmy.
Wiesz co, to idź, idź pomóż, a ja będę tutaj pomału dziubał.
Tak?
Ktoś tu jest, yy, ktoś tu próbuje do mnie się przedostać.
No to dziubaj. No jest, ale tak się... Taką przyczajkę robi, a... No idzie do ciebie ten random w cholerę, czy nie?
Idzie, idzie.
A jak cię, a jak dziabnie, wpadnie na niego?
Nie, pan gdzieś sobie poszedł.
No leci już. Już leci, no.
A nie, on tu jest.
No wiem, właśnie widzę go. Kurde, no takie kampienie to jest...
On nie ma tego, yy, muzyczki swojej.
To, co ma taki...
A ogólnie ile jest tych generatorów?
Yy, no...
No, on mnie tak trochę patroluje.
Troszkę tak. Słuchaj, widzisz, mamy zrobione... Jeszcze dwa yy, musimy zrobić.
Mhm.
Pan mnie widział. Nie, nie widział mnie.
Aj, w mordę.
No to usłyszał cię, wiesz o tym?
No niestety. No dobra, robię dalej.
Yy, uciekamy stąd.
No ja uciekam, bo...
Uciekamy.
No jak ja teraz...
Ozzy jesteś, Ozzy jesteś na raz.
Tak, jak ja teraz zawisnę, to jestem na raz.
Aha, bo tylko dwa razy może zawisnąć, tak?
To może ja go... Można dwa razy tylko, tak.
Mhm. Uda, udało się, pięknie.
O, pięknie, pięknie.
O.
Słuchaj, jeszcze jeden gen. Jeszcze jeden.
Tylko kurczę, problem polega na tym, że wszystkie geny są po jednej stronie.
Ja wiem. <laughs> Tak, właśnie miałem o tym powiedzieć. Trochę to źle rozplanowaliśmy.
Ja idę poszukać
Teraz...
Tak samo jak...
tego jego ruiny, bo bez tego, bo z tym nie zrobimy tych genów.
A czekaj, czekaj, tutaj ktoś robi. Dobra, random robi, robię z nim. Ma połowę.
Chociaż żebym widział, gdzie wy jesteście, to bym poszedł.
Ale dobra, idzie... Idzie killer do nas, więc... Dobra, chodź tu do mnie.
Ja przy jakimś dźwigu jestem.
Zostałeś operatorem dźwigu?
No, zaraz się przekonam.
Przejedziemy się twoją koparką?
A... Ja...
O,
Wiecie co? Yy, zostawił mnie?
o, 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 słyszę bicie serca.
Zostawił mnie.
O, już nie. O, widzę, widzę siostrę. Z apteczką.
Tak.
A z apteczką to nie ja.
To ja.
O.
Tylko tutaj nie ma genów i nie wiem, gdzie to pójść.
Mhm. O, widzę gościa. Idzie, idzie, idzie chyba w naszym kierunku.
Tak.
No, idzie Franca.
Dobra, zostawił nas. Bo on tu teraz patroluje. Widzisz, on ma teraz bardzo dobry, dobre pole manewru, bo tu jest gen i tam po drugiej stronie.
Dobra, to pozwolisz, że za tobą pójdę.
Tutaj. No tutaj.
O! O, faktycznie.
Najlepsze rozwiązanie jest teraz, jakby wszyscy się rozdzielili i każdy jakby robił innego generatora.
Dopiero zaczynamy. On tu przyjdzie zaraz. No random robi tamten, a my robimy tutaj. Ozzy, ty jesteś ranny? Chodź tutaj, szybko cię wyleczymy. Chodź, Sylwek, wyleczymy szybciutko.
Nie, nie, Sylwek rób, Sylwek rób.
Dwóch.
Dobra.
Żeby on się nie regresował.
Ale on tu zaraz przyjdzie, nie zdążę. O, już lezie.
Idzie, idzie.
Uciec stąd?
Tak, tak, już trzeba uciekać.
Idzie, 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 idzie.
Teraz ja dostałem. On nie pójdzie za mną. A nie, idzie, czekajcie. Może...
No, idzie za wami, no to ja idę do generatora.
No nie, nie idzie. Nie, nie, on idzie tam, gdzie generatory. On nie pójdzie za mną. Spryciarz.
O shit!
Źle to zrobiliśmy.
Znalazł mnie.
Cholera, źle to zrobiliśmy. Uciekaj w moją stronę. Nie wiem, czy widzisz mnie.
Nie, nie widzę cię, ale po prostu uciekam.
My tu we dwoje robimy generator. Ja jeszcze mam perki na szybsze skończenie, więc może się uda.
Ała, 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 ała. Dobra.
Uciekł. Znaczy, zostawił
Ustało
Przyszedł do nas.
cię.
bicie.
Mhm.
Tak, tak, uleczę się.
On będzie teraz pilnował gen- pilnować generatory.
Mhm.
No sprytnie, no.
A, no rozumiem, wiem, o co chodzi.
No bo widzisz, źle to rozegraliśmy, bo zrobiliśmy właśnie po jednej stronie geny i tu nam tylko zostały. Czekaj, wyleczę cię. Będzie szybciej.
No dobra, to już, już to łapię. Mhm. I one są w, w jednym miejscu, tak? Te dwa generatory.
Znaczy w jednej, no widzisz, tam masz ten jeden jest, w tamtą stronę i w tamtą stronę też jest, nie?
Poszedł sobie.
<laughs> Muszę nie w tą stronę, chciałem ci pokazać paluszkiem.
Ja powiem tak, on jest troszeczkę tutaj ślepy, bo jak my, tym, jak my tymi postaciami się gdzieś schowamy, to jesteśmy jak kameleony.
Idziemy tu, Sylwek, chodź szybko. On znowu to lezie. Dobra, cofamy, cofamy się.
Idźcie do bramy. Do bramy uciekajcie jakieś.
Chodź szybko, szybko, uciekaj.
Idę, idę.
Dałeś radę?
Prawie skończony generator.
No.
No nie, nie skończyłeś. Dobra, wracamy się, Sylwek, szybko.
No w sumie w taki sposób można trochę się pobawić w kotka i myszkę.
Tak, tak, trzeba, tylko że wiesz, Ozzy pada już, nie?
Odciągnąć go od...
Więc jak on...
Nie, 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 on się cofnął do tego generatora. On będzie teraz tutaj...
Ja pierdzielę, dobra.
Aha.
Dobra, ja uciekam.
Ja tutaj padam teraz.
Oła.
No i szybko, aha, random robi. Ozzy, dawaj, pomóż mu.
Bęk.
Dobrze, pięknie. I teraz, y, Sylwek, widzisz drzwi?
Nie.
Pojawiają się na chwilkę, na chwilkę się pojawiają.
Zapaliły.
O Jezu. Nie wiem.
Nie zauważyłeś, no widzisz.
Sylwku, ja cię pokażę paluszkiem. Idź tam. Tam jest brama, trzeba ją otworzyć.
Ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł tamtą. Którą? E, którą? A tamtą chcesz się otworzyć. Ozzy, czemu ty nie jesteś wyleczony? No i patrz, teraz leżymy.
Bo
Jak kawki.
dostałeś ode mnie pożyczony czas.
A ty, spryciarzu.
Kogo bierze?
Mnie.
Otwieram bramę.
Dobrze. Teraz nie wiem, czy Sylwek...
Dobra, uciekajcie, uciekajcie.
Ty ot... Czy on otworzy... A, tamtą otwierasz. Dobra, otwieraj.
Biegnij do Sylwka.
No idę, idę. Ozzy umiera.
Na razie czego ja mogę pomóc.
Nie, już nie ma szans.
Nie, nie, nie.
Umiera już.
Uciekajcie.
Chodź szybko.
Okej.
Jak grałeś, to mm, uciekłeś chociaż raz?
Okay.
Wcześniej?
No chyba nie, nie pamiętam.
<laughs> Okej.
<laughs> O, gorli, gorliwy, dostałem osiągnięcie.
Poświęciłem się za ciebie.
O, pięknie.
O.
Ale super, podoba mi się.
No. <laughs>
<laughs>
Na trzynastym levelu jest killer.
Ma ulecz?
No, ja jeszcze skończyłem sobie challenge, bo miałem jeszcze ostatni, ostatni raz oślepić killera.
Aha, i tu jeszcze został nam random. Ale często jest tak, że Ozzy się poświęca. <laughs>
E, bo ja nie gram pod rangę, a raczej staram się grać pod to, żeby wyciągnąć wszystkich z meczu.
Aha, aha, o.
O, taki dobry kolega jesteś.
Ja chyba niechcący wyszedłem od was.
Tak.
E, a to nie szkodzi nic. Słuchajcie, to y, widzimy się w następnym meczu? Tak?
Tak.
Jeszcze jeden?
E, no, z przyjemnością.
Dobra. Dobra.
<laughs>
Nie, bo tak y, gadam i sobie robię cięcie, nie? <laughs>
Mhm, dobra.
Także ja dziękuję tutaj za e, gościnę. Moim, e, moim tutaj oglądającym, e, oglądających zapraszam na kanał chłopaków.
O.
O, i wzajemnie.
Także linki zobaczycie jeszcze w e, opisie filmu, ewentualnie w komentarzu. Także zapraszam.
<laughs>
Dziękuję za oglądanie i do następnego. Hej!
Hej.
Cześć. Dobra, to ja też wyłączam.
Dobra.